Siema, siema. Kolejny traktor, kolejny Fendt. osiemset dwadzieścia Vario, moi drodzy, a więc taki bardzo fajny, poszukiwany model, dziesięć, sto godzin, dwieście pięć koni, szóstka Deutscha, szóstka turbo intercooler, sześć osiemset masa własna, dziewięć dwieście pięćdziesiąt sześć udźwig podnośnika na Vario z T M S-em. Oczywiście prędkość maksymalna pięćdziesiąt pięć na godzinę. Tak to właśnie wygląda. Tutaj są instrukcje obsługi, oświetlenie, ładne radio, szyberdach. Tak wyglądają te tapicerki, fotel pasażera. Fendzior śmiga, aż miło. Bardzo dobry model. No, zaciągniemy ręczny. Tak to wygląda. A osiemset dwadzieścia. E, maski, błotniki są w oryginale, tylko wypolerowane. Miękka ośka, wyjścia hydrauliczne z przodu, przedni tuz. Także ładny fędzior, zobaczcie, tak on wygląda. czterysta osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dwadzieścia osiem opony. Już takie bez szału, ale jeszcze chwilę tam na nich można pojeździć. Nie wiem, trzydzieści procent, zależy w którym miejscu. Tu mamy szybko złącze jeszcze z boku. Z tyłu pięćset osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, trzydzieści osiem. Też jeszcze trochę można na tych oponach pojeździć. Tu jest więcej niż z przodu, nie wiem, pięćdziesiąt procent bieżnika. E, tu mamy, bo mamy kulę K osiemdziesiąt. Kula K osiemdziesiąt, a więc bardzo drogi zaczep. Jak ktoś potrzebuje, jak nie, możemy włożyć co innego. Oczywiście. E, co jeszcze? E, kabina jest na poduszkach, tak jak widzicie. Pneumatyka dwuobwodowa, jednoobwodowa. Wyjścia hydrauliczne, cztery pary, L S Power Beam. I tu jest także ISOBUS. Także jeszcze macie Isobusa tutaj.
Ruchaki w bardzo dobrej kondycji, nie, nie zmęczone. Podnośnik E H R na błotnikach, oświetlenie L E D. Tak to wygląda. Zapraszam do oglądania i do testowania. Pozdrawiam i do usłyszenia.